Fortuna. To bardzo ciekawa i zdrowa odmiana. To przede wszystkim propozycja dla tych, którzy szukają róży wyrażającej lekkość i delikatność, bo taka właśnie jest Fortuna. Mimo tej swojej pozornej delikatności wyrażającej się tysiącami drobniutkich, pustych, jasnoróżowych kwiatów, jest to żelazna róża, której nie straszna żadna pogoda. Można ją traktować zarówno jako różę rabatową, jak i okrywową. Dorasta do 50-60 cm wysokości, tworzy gęsto rozgałęzione krzewy. Jej naturalnym przeznaczeniem ze względu na bezobsługowość są masowe nasadzenia, ale i w prywatnym ogrodzie możemy cieszyć się tą odmianą, korzystając z jej wyjątkowej urody i odporności. Firma Kordes wprowadziła ją na rynek w 2002 roku, zaliczając ją do swej prestiżowej grupy Rigo Rosen. W tym samym roku otrzymała też certyfikat ADR. W następnych latach obsypano ją medalami na wielu światowych wystawach róż, doceniając jej zdrowie, urodę i nieprzerwane kwitnienie.